Jeżeli chodzi o stronę wydawniczą samej płyty, to pomyślałem sobie, że dobrze będzie tworzyć tytuły płyt, bo to w ten sposób zachęca, powoduje u klienta chęć kupienia płyty, powiedzmy, jeżeli to będzie, dajmy na to, mówię na rybkę, prywatka u Marioli, czy prywatka, prawda, u Zosi, no to wtedy wiadomo było, że to byłaby jakaś płyta, prawda, imieninowa, czy coś w tym rodzaju. Jeżeli chodzi o muzykę młodzieżową, to nie przypominam sobie dokładnie tytułów płyt, nie pamiętam, czy były, bo chyba zespoły same nadawały nazwy tym płytom. Natomiast w innych wypadkach, jeżeli chodzi o piosenki, o szlagiery, to starałem się tworzyć, wymyślać właśnie tytuł, nadawać tytuły płytom. Ja w ogóle uważałem, że płyty można kolekcjonować podobnie jak kolekcjonuje się znaczki pocztowe. Dlatego zawsze chciałem tworzyć większe serie. Na przykład wymyślona przeze mnie, stworzona przeze mnie seria Polish Jazz, kiedy zwróciłem się do polskich znakomitych naszych jazzmenów, żeby obok muzyki, którą chętnie grają, prawda, czy to będzie Ellington, Armstrong, prawda, czy Hampton, czy inni, żeby również komponowali swoje utwory. No, przede wszystkim zaczął to oczywiście Komeda, ale poszli za nim i inni. Przecież w tej chwili ten cykl już właściwie składa się gdzieś z ponad chyba 80, a może nawet i więcej, long play. I jest to wyłącznie muzyka polska, co właściwie nadało olbrzymią rangę muzyce jazzowej.
Przepraszam, ja bym chciał, żeby to.
Chodziło mi o to, żeby u nabywcy właśnie stworzyć chęć kolekcjonowania, chęć zbierania płyt. Dlatego starałem się tworzyć cykle płytowe, które by zainteresowały ludzi i żeby po prostu zbierali tak, jak zbierali znaczki pocztowe. Bardzo ciekawa historia, że wówczas, kiedy zaczęliśmy nagrywać zespoły młodzieżowe, właściwie było stosunkowo niewiele repertuaru. Dosłownie braliśmy te nagrania dosłownie jak świeże bułeczki. Często bywały to 4 piosenki, czasem więcej. I właściwie tworzyło się wtedy małe płytki, większe płyty, aby tylko jak najszybciej dokonać nagrań. Ja nie wpływałem, nie uważałem to za potrzebne. Zresztą nie było nawet tak wiele repertuaru, żeby w ogóle można było z czego wybierać. Poza tym należy pamiętać, że te piosenki, które obecnie stały się już dosłownie klasycznymi przebojami Zespołów tak zwanych kolorowych. To były właściwie wszystkie w zasadzie były udane. Oczywiście niektóre były większymi przebojami, innymi, ale moim zdaniem były to świetne rzeczy w doskonałych wykonaniach, prawda, na naszych młodych tych dziewcząt, Karnistanek czy innych, czy Niemena, czy Krajewskiego, prawda, były to naprawdę świetne rzeczy, które ostały się w końcu, jak widać. Ja nie wpływałem na repertuar tych młodych ludzi, ani na repertuar, który mi proponował pan Walicki. Zresztą pan Franciszek na pewno lepiej pamięta te sprawy, ale akceptowaliśmy to, co nam zespoły proponowały. Tych zespołów było kilka. Jak wiadomo, poza tymi zespołami z Wybrzeża przecież były i inne zespoły, które też nagrywały i uważaliśmy, że to, co nam proponują, to jest właśnie to, w czym się najlepiej czują. Ja o nakładach nie decydowałem. Decydował właściwie dział handlowy. Ale to też było uzależnione od produkcji. Jak mówiłem, produkcja bardzo kulała. Więc te ilości, które były potrzebne, właściwie nigdy, nie, znaczy inaczej bym powiedział, to, co się produkowało, nigdy nie mogło zaspokoić potrzeb odbiorcy, bo zawsze produkowało się za mało.
Mhm. A dlaczego?
Dlatego, że technika niestety była bardzo kiepska, prymitywna w fabryce. Proszę nie zapominać, że często to były maszyny, prawda, jeszcze przedwojenne albo powojenne, które kupowano gdzieś tam na zachodzie w złym stanie i one po prostu nie nadawały się do szybkiej produkcji. Ja wprowadziłem jeszcze jedną taką zasadę, którą też podpatrzyłem, przyznam się, za granicą, mianowicie spotkania z handlowcami. Dotychczas było tak, prawda, że handlowcy w ogóle nie wiedzieli i otrzymywali jakieś informacje o wydawaniu płyt, o tym, prawda, że coś się ukaże, coś się nie ukaże. Ja wprowadziłem taki zwyczaj, że przedstawiciele większych central handlowych przyjeżdżali do Warszawy na przesłuchania. Było to jednocześnie dla nich atrakcją, bo wtedy wiadomo, że w Warszawie można było więcej kupić, prawda, niż na prowincji, więc dla nich taka wycieczka do Warszawy była <laughs> bardzo korzystna. I ja wtedy po prostu prowadziłem audycję, puszczając z taśmy, znaczy puszczano z taśmy niektóre fragmenty piosenek z poszczególnych płyt. I handlowcy, słuchając tego, od razu składali zamówienia.
Bo to ich z miejsca, prawda, frapowało. Mieli od razu, słyszeli od razu, co jest nagrane i w czym rzecz, prawda, i na ile to może zainteresować ich jako sprzedawców. Jeżeli chodzi o prawa wykonawców, to właściwie takich praw wykonawcy nie mieli w ówczesnym systemie, w ówczesnym prawie autorskim, ponieważ z tantiem korzystali tylko twórcy. Ani wykonawcy, ani piosenkarze, ani instrumentaliści nie otrzymywali tantiem, mieli tylko jednorazowe honoraria. Stawki niestety nie były zbyt wysokie, dlatego że stawki ustalała nie firma, a Ministerstwo Kultury. I za każdym razem, kiedy trzeba było podnieść komuś stawkę, trzeba było występować specjalnie do ministra kultury o podniesienie honorarium, co nie zawsze niestety się udawało. Bardzo często odmawiano. I dlatego może istnieje obecnie pogląd, prawda, że wówczas rzeczywiście honoraria były stosunkowo niskie. Teraz wprowadzono już prawo dla wykonawców i teraz wykonawcy będą otrzymywać swoje honoraria, swoje tantiemy, prawda, z tytułu nagrań czy wykonań. Trudno mi powiedzieć, ja tymi sprawami się w ogóle nie zajmowałem, ale w 60. latach nie było specjalnego przerostu. Myśmy wtedy mieścili się na Długiej 5, było to stosunkowo nieduże pomieszczenie, nie to co potem, prawda, na Woli. I sam fakt, żeśmy dawali bardzo wysokie dochody państwu, świadczyło o tym, że te fundusze, prawda, szły do Skarbu Państwa. Jeżeli chodzi o przerosty, możliwe, że potem nastąpiły, ale te przerosty następowały nie tylko w nagraniach, a w bardzo wielu różnych firmach i potworzyło się mnóstwo wicedyrektorów, zastępców wicedyrektorów, wicewicedyrektorów i tak dalej. Wtedy tego nie było. <laughs> Trudno w ogóle powiedzieć o tak zwanym wyborze repertuaru. Wybór repertuaru oczywiście zawsze był i jest i będzie, dlatego że to jest normalna selekcja, która następuje wszędzie, w każdej dziedzinie, zresztą nie tylko sztuki. Na ogół te zespoły, które już miały swoje płyty, które zdały egzamin zarówno artystyczny, jak i handlowy, co nie jest bez znaczenia, nie miały trudności z nagrywaniem płyt. Po prostu czasem trzeba było czekać na kolejność, ale nie przypominam sobie. W każdym razie, kiedy ja prowadziłem redakcję, to nie miałem jakichś takich konfliktów z tego tytułu. Po prostu nagrywało się to, co było już znane, co było popularne i co było chętnie kupowane. Jeżeli chodzi o moją decyzję nagrywania zespołów młodzieżowych, Bardzo, bardzo ciekawa historia, bo gdyby mi polecono, a gdybym ja zdecydował na nagranie, powiedzmy, 9. Symfonii Beethovena, to ja bym nie miał żadnych wątpliwości, bo to jest genialna muzyka, bo to jest arcydzieło wszechczasów. Ale jeżeli pojawiają się młode zespoły, które może jeszcze nie są tak artystycznie dojrzałe, ale są spontaniczne, interesujące, frapujące i na pewno będą chętnie kupowane, no to wtedy podjąłem jakąś taką decyzję. Nie pamiętam tego momentu podjęcia decyzji, bo to bardzo trudno po tylu latach zapamiętać.